No i nowy grzejnik jest na miejscu. W ogóle to dzień dobry w kolejnej odsłonie problemów z ogrzewaniem Astra G. Grzejnik na miejscu, gąbka oklejona, podłączone, płyn zalany, auto odpalone, grzejnik gorący. No to co, to jak nie ma wycieków żadnych ani innych dziwnych problemów, to składamy to wszystko. Chciałem jeszcze tylko powiedzieć Wam, jak tutaj zaczął się problem. To w zasadzie to jest relacja właściciela auta, więc podobno problem pojawił się z kolankami, czy tam z łącznikami, które były wpięte w instalację do instalacji LPG, czyli do parownika. Tam trójniki ktoś zamontował. One podobno zaczęły korodować mocno, aluminiowe. No i klient tam sobie chciał je wymienić na nowe i po tej akcji zaczęły się problemy z ogrzewaniem. No to wydawać by się mogło, że jaki to ma związek z zapchanym grzejnikiem. Ano taki, że te złogi, to wszystko gdzieś tam w przewodach się znajduje. Jak płyn spuszczamy, później nalewamy nowy, gdzieś tam przewody jeszcze ruszamy tym wszystkim, to wszystko się uwolniło. No i popłynęło w najniższy punkt, dokończyło dzieła, bo to w zasadzie nie stało się na pewno od razu, to ogrzewanie musiało być coraz słabsze, coraz słabsze, no ale póki jeszcze daje radę, no to jest ok, nikt się tym nie przejmuje. Natomiast ta akcja z tymi łączkami, czy tam trójnikami jakimiś i ruszeniem tego wszystkiego spowodowała, że dokończyło się to dzieło, dopełniło się i tyle. No i taka to historia. To nie jest tak, że ktoś to zepsuł, no ale to różnie może być interpretowane. Tutaj akurat klient robił sobie sam, więc nie miał do nikogo pretensji. Natomiast no może tak być, to może spotkać każdego, że na przykład ruszycie coś, jakieś przewody, głowice robicie, spuszczacie płyn, zalewacie od nowa, układ stary, zapyziały, płynu nikt nie wymieniał od dekad, no i problem murowany. Cześć, Kia Sportage 2.0, silnik GDI. Problem jest z prądem, auto nie chce odpalić po dłuższym postoju, tak jakby się akumulator rozładowywał. Akumulator jest świeży i kupiony właśnie na tą okoliczność, że coś tam już się działo wcześniej. No i dzisiaj, ponoć wczoraj się to wydarzyło, dzisiaj po kilkugodzinnym postoju w ogóle zero prądu, nie chciało auto odpalić. No to pierwszy strzał, jak już odpalone, sprawdzam ładowanie, ładowanie jest w miarę ok, no 14,3, czego się czepiać, zwłaszcza że jakieś tam odbiorniki mamy powłączane. Myślę, że to nie jest problem. Zauważyłem, że mamy luźną tą klemę, ale to tak zupełnym przypadkiem przy wpinaniu sondy. Jak już zgaszę auto, to Wam pokażę. Po prostu można tą klemą Na słupku kręcić. No co, trzeba sprawdzić, czy jakiś pobór prądu jest. Co się dzieje w ogóle, dlaczego ten akumulator się rozładował. Czy się rozładował? Sprawdzimy stan akumulatora. No najpierw trzeba by było go przed sprawdzeniem tak na dobrą sprawę naładować, bo ponoć był wydojony do zera. No to co, działamy. Gaszę auto, pokażę Wam tą klemę. Czy przez to? Nie wiem, ale no to tak też być nie może, bo jest całkiem luźna. Dobra, wyjmiemy sobie tutaj sondy i Wam pokażę, jak wygląda zamocowanie klemy. No jest, no w zasadzie jest nieprzykręcona. Prawdopodobnie już nie można jej przykręcić, bo tutaj jest ściśnięte do końca. No ale mimo to nie powinno to tak wyglądać. Dobra, pomiary czas zacząć. Zaczyna się po zamknięciu oczywiście z centralnego zamka. Tutaj sobie odłączyłem krańcówkę maski, żeby nam nie widział otwartej, żeby się wszystko chciało uśpić, uspać, nie dokuczać. No i mamy taki wynik. Niżej nie chce spadać. Dość szybko spadło. Wszystko, o widzicie, takie jakieś skoki są dziwne. Tak jakby się budził co chwilkę, sprawdzał i z powrotem. No generalnie to jakiś tik nerwowy ma, ale mamy wszystkie drzwi pozamykane z centralnego zamka, bo to już sobie tak sprawdziłem, chodząc w kółko. Klapę bagażnika zostawimy na koniec specjalnie, bo wiem, że tam chyba dobrze nie jest. Tu mamy wszystko zamknięte. Klapa bagażnika zamkła się. Dobra, bo wcześniej była niezamknięta, czyli myślałem, że tutaj będzie problem. No dajmy mu jeszcze chwilę. Zrobiłem sobie test akumulatora, więc tak na sam początek, bo akumulator ponoć był totalnie taki totalny nieboszczyk, w ogóle nie chciało auto odpalić. Na kable z innego akumulatora odpaliło i przyjechało kawałek, kilka kilometrów powiedzmy przyjechało do mnie, więc raczej wątpię, żeby się zdążył akumulator naładować do takiego stopnia, jaki tu pokazuje nam miernik, 98% naładowania i napięcie spoczynkowe to jest 12,60. Zwłaszcza, że ja go tutaj już trochę męczyłem, czyli wpiąłem sobie miernik, patrzyłem co i jak, kiedy się usypia. Dość długo tutaj trwa to usypianie tego akumulatora, więc nie mam już czasu, dzisiaj idę do domu, ale pomyślałem sobie, że naładuję go porządnie na noc. Tylko nie wiem, czy jest sens, bo mamy 98% naładowania. Jeśli to był totalny nieboszczyk, to myślę, że po 20 minutach męczenia go tutaj centralnym zamkiem i takim i tam, to by no był problem, on by już nie odpalił, z powrotem byłby problem. No ta klema luźna, ja Wam pokażę jeszcze na słupku tutaj, no to parametry ma takie, no, stan naładowania 98, 460 amperów z 630. Akumulator ponoć nie jest stary, był niedawno wymieniany. No i I właśnie, no ale dobra, wszystko naraz. Uporządkujmy tą wiedzę, którą już mamy, to odłączymy. W porządku, to już nam jest niepotrzebne. Tutaj mamy na słupku, no nie widać już, o tutaj w tym miejscu. Widać, że tutaj iskrzyło. Być może po prostu ta luźna klema robi cały ambaras. Tyle dzisiaj. Ja sobie to muszę wyczyścić dokładnie, zrobić tak, żeby ta klema była na sztywno, skręcić to wszystko, zostawimy auto na noc, jutro zobaczymy, co się będzie działo. 20 minut minimum potrzeba tutaj, żeby się wszystko usypiało. Spadło tam do jakiejś wartości takiej akceptowalnej 0, bo bodajże 0,4. No ale ja tam poszedłem jeszcze grzebać przy tylnej klapie i w sumie jak tam naciskacie, to się ten moduł budzi komfortu, wnętrze kabiny i to napięcie też tam. Także te moje pomiary na razie są mało wiarygodne, ja to muszę zrobić tak po kolei. Najpierw tutaj, żeby był styk, a później będziemy się martwić, co z tym dalej zrobić. Jesteśmy już po zaprawie porannej z odśnieżaniem. Zobaczę, zostawiłem tu, słuchajcie, na noc z włączonym miernikiem. On się oczywiście automatycznie wyłączył. No, poboru prądu na chwilę obecną nie ma. Ja tutaj wczoraj wieczorem przyszedłem, powiedzmy tam po 2-3 godzinach, jak już skończyłem robotę, też jeszcze go obudziłem z pilota, zamknąłem zamki i też ten pobór, jak przyszedłem, też był na tym poziomie. Czyli wszystko się pousypiało, a tutaj potrafi to nawet przeszło pół godziny. Przeszło pół godziny jeszcze potrafi tutaj coś się nie uspać i tego poboru jest dość dużo. Co tu jeszcze chciałem Wam powiedzieć? Ja nie wiem, czy tutaj akumulator nie powinien być już jakiś AMG czy jakiś EFB. Chyba to jest zwykły akumulator, nie widzę tutaj nigdzie. Dobra, ale tym się nie przejmujmy. Zobaczymy, jeśli rzeczywiście teraz odpali. A w ogóle to sobie zaraz jeszcze sprawdzę napięcie spoczynkowe akumulatora. No dobra, w spoczynku to ma 12,3. Zobaczymy, czy to odpali. Pompa gazu się uruchomiła. Czekajcie, aha, bo tutaj się nie wkłada kluczyka, dobra. No i pyk go. No i odpaliło. No i co? Wątpię, żeby wczoraj ten akumulator się rozładował do takiego stanu, że on nie chce odpalić. Zwłaszcza, że też z kabli z innego auta była próba, czyli wiecie, po kablach, no ale jak tam był niekontakt na słupku akumulatora, a na przykład te kable mamy takie marketowe, no to sobie tam można ewentualnie po jakimś czasie pobudzić ten akumulator, ale tak, żeby tego prądu popłynęło tyle, żeby uruchomić silnik, no to wątpię. No i tutaj taka dobra rada, żeby właśnie tego nie robić w ten sposób, że podjeżdżamy, podpinamy kable i od razu startujemy.
No już się wysunął dość daleko. To w ogóle sprawdzam. To jest Audi A4 B8, dwulitrowy TFSI i sprawdzamy, o ile wysunął się już napinacz. Żeby sobie to sprawdzić, no to tak raczej okiem nie zajrzymy, ale jak już endoskop macie, no to wiadomo, że jest łatwiej. Korek taki plastikowy sobie wyciągamy. Wygląda tak. No i poniżej 7 tych żeberek jest jeszcze ok, a wszystko powyżej jest już nie ok, czyli tutaj mamy 7 żeber. Dość mocno rozciągnięty łańcuch. Jeszcze tylko taka uwaga, żeby sobie przed sprawdzeniem dokręcić delikatnie kółko wału pasowego w prawo, czyli tak, żeby nam łańcuch po tamtej stronie nam się napiął, wtedy wysuwa się maksymalnie ten napinacz, inaczej będzie wynik przekłamany. Jeśli zatrzymamy silnik, zgasimy go, to bardzo możliwe, że on odbije delikatnie, cofnie się, bo sprężanie go do tego zmusi i będziemy mieli napięty łańcuch po tej stronie, a to powoduje, że napinacz się będzie delikatnie mógł schować, chociaż on tam jest chyba mechanicznie zabezpieczony, no ale mniejsza. W każdym razie, żeby to było takie wiarygodne, to delikatnie przed pomiarem kółko w prawo, łańcuch nam się napina po prawej stronie i możemy sobie patrzeć, chociaż może lepiej nie patrzeć.
Po całodniowym postoju na zewnątrz w śniegu, zobaczcie, Kia odpaliła bez problemu, czy zamknięty centralny, czy nie. Jeśli jest problem, to on rzeczywiście może występować sporadycznie i tutaj będzie problem w namierzeniu tego zjawiska, dlatego że no jakbyśmy mieli stały pobór prądu, no to można szukać jakiś obwód, prędzej czy później odepniemy, gdzie ten problem jest i przynajmniej sobie zawęzimy jakąś tam grupę odbiorników. Natomiast jeśli on występuje albo go nie ma, no to ciężko. No teraz go nie ma, no i cóż tutaj mogę trzymać auto miesiąc i dalej problemu nie będzie, więc taka naprawa bez naprawy. Jeździć jeździ, no to klema przykręcona. Co mogłem, to sprawdziłem. Ładowanie jest. W sterowników żadnych błędów nie ma. Żaden sterownik nie zgłasza, nic się nie świeci w aucie, nic nie, żadna lampka, kontrolka, dioda i tak dalej. Po prostu czasem jest tak, że jest podobno pusty akumulator rano, ale to od wielkiego dzwonu.